Dieta dla urody, dieta joginki twarzy. Temat poruszany wiele razy, ale jeszcze niewyczerpany, bo nadal pokutuje sporo mitów. Więc powiedzmy sobie, co jeść, czego nie jeść i w jakich ilościach. I tutaj myślę, że na wstępie należałoby powiedzieć, zanim wejdziemy głębiej w to, czego unikać, a czego może sobie dać więcej, to że wszystkie diety społeczeństw długowiecznych, długowiecznych w dobrym zdrowiu, w bardzo różnych tak naprawdę punktach globu, mają ze sobą jedną rzecz wspólną: jedzenie mało. I to nie jedzenie 4-5 posiłków dziennie, a jedzenie dwóch, a czasem nawet tylko jednego. Jeżeli uznamy, że jeden raz to może być troszkę dla wielu z nas ekstremalnie, to dwóch posiłków dziennie. Ludzie dawniej znali poczucie lekkiego głodu i nie panikowali. Nie mówimy tutaj o niedoborze kalorycznym i o sytuacjach głodu i niedoboru. Mówimy o tym, że kiedy żołądek już się opróżnił po lekkim posiłku, a jeszcze do kolejnego posiłku zostało parę godzin, to tak jest okej. To leciutkie poczucie głodu sprawia, że cały nasz organizm przestawia się na tryb oczyszczania, regeneracji i po skórze, och, jak bardzo to widać. Hindusi czasem się troszeczkę śmieją, że ich ajurweda post przerywany znała od tysiącleci. W traktatach ajurwedyjskich dokładnie jest opisane, że należy jeść mało i rzadko, a więc zaprzyjaźnić się z uczuciem lekkiego głodu czy też pustego żołądka. Nie mówimy o przesadzaniu, mówimy o tym, że człowiek dawniej był szczupły i mocno aktywny fizycznie. Dlatego na pewno warto sobie to powiedzieć, że dla pięknej skóry, gładkiej, wolnej od niedoskonałości, tak naprawdę warto byłoby jeść dobrze, ale niewiele i nie za często. I tutaj post przerywany, taki jaki jesteśmy w stanie sobie zrobić i wcielić w naszą rutynę dnia, to będzie na pewno bardzo dobry pomysł. Kolejna rzecz. Duże pytanie o suplementację, ja o tym mówię w oddzielnym poście, ale no, faktem jest, że teraz nawet tak zwana bardzo zdrowa dieta zwykle nie spełnia wszystkich potrzeb naszego organizmu. Potrzebna jest suplementacja, ale mądra, z głową, też naturalnymi koncentratami tego, co cenne, a nie pigułkami, raz takimi, raz innymi. To wszystko trzeba sobie dobrze rozpracować, ale jak mówię o tym gdzie indziej. Jeśli ja, pracując z setkami, tysiącami twarzy, mogłabym wyróżnić coś, co nam zdecydowanie szkodzi, to na pewno nasz ukochany cukier i w drugiej kolejności proste węglowodany. Niestety, w nadmiarze takie produkty w ogóle w naturze nie występują. Jak ludzie jedli odrobinę słodkich owoców, to odrobinę i sezonowo, a rzeczywiście no, trudno o gorszego psuja cery, mówiąc żartobliwie, bo wpływa na stan włókien kolagenowych i skóra przedwcześnie pomarszczona, wiotka, taka o szarawym kolorycie, to często jest nadmierna podaż i cukru, i oczyszczonej pszenicy głównie. O lektynach też warto sobie poczytać, bo temat jest szerszy. Lektyną najbardziej znaną i mocno robiącą bałagan też dla naszej urody jest właśnie gluten, czyli białko pszenicy. Także tutaj to, co ja widzę, takie cery pszeniczne, to są często obrzęki, czyli nie daje rady układ limfatyczny, ale też właśnie osłabienie i brak sprężystości, jędrności skóry. Kolejna sprawa, nabiał. Lobby nas straszy, że jeżeli nie wypijemy, już w ogóle czytałam o 2-3 razach dziennie, to coś strasznego, nie zjemy czegoś nabiałowego, to nie będziemy miały wapnia w kości, nic bardziej mylnego. Orzechy, pamiętajcie, że orzechy i pestki należy moczyć. Właśnie orzechy i pestki są przebogatymi źródłami wapnia, dostatecznie przyswajalnego, żebyśmy mieli zapewnione tyle, co trzeba, a przy diecie roślinnej, która jest dietą optymalną, nie mówię o wyrzucaniu wszystkich dodatków odzwierzęcych, mówię o diecie głównie roślinnej. Tak naprawdę wapnia mamy mnóstwo bez skutków ubocznych nabiału. A niestety nabiał znowu dla urody, ale uroda, pamiętajmy, że jest odbiciem stanu zdrowia, jest naprawdę ogromnie, ogromnie problematyczny. Jak widzę tak zwane worki pod oczami, opuchlizny tutaj, zastoje limfatyczne, to od razu właściwie pytam o nabiał i bardzo często jest to ten problem. Problemy alergiczne, które też wpływają na stan cery, no również bardzo często są związane z podażą nabiału, który powoduje też uczulenia krzyżowe, że jest to nabiał plus jeszcze coś i mamy problem.
Nabiał razem z cukrem wybitny, tworzą duet sprzyjający zaskórnikom, ale także ropnym zmianom skórnym. Niestety, jak wyłączamy nabiał, bardzo często skóra się uspokaja, jak mocno ograniczamy cukier, to wracamy do przepięknej cery, takiej jak powinna być, bez wspomagania, bez raczej leczenia, chciałam powiedzieć, bo za wspomaganiem, mądrą suplementacją, jak zapewne wiecie, bardzo jestem, dlatego też zresztą powstały Eliksir i Maestria. Nie o nich ten post, ale warto sobie poczytać. Zobaczcie, czy Was przekonają ich składy. Także to są ci nasi główni winowajcy. Mięso przemysłowe, głównie z takim mamy do czynienia, też powoduje dość poważne zaburzenia. Mięso w ogóle warto o tym wiedzieć, bo o tym się mówi za mało. Może nam służyć w malutkich ilościach, jak najbardziej, ale mięso pozostaje w przewodzie pokarmowym do 72 godzin. Jeśli zjemy go dużo, to równolegle do procesów trawiennych zachodzą również procesy gnilne. Znowu w tych społeczeństwach długowiecznych bardzo często jak było jedzone mięso, to na przykład następnego dnia nie było już jedzone nic, a na pewno tego samego dnia nie był podawany na przykład nabiał. Żeby uniknąć powstawania tych biotoksyn z procesów właśnie gnilnych w przewodzie pokarmowym, a nasza skóra, tak jak odzwierciedla wdzięcznie dobry stan zdrowia i jest ładna, daje nam zadowolenie, tak też niestety odzwierciedla wszystko, co jest nie tak. A co należy jeść? No nie powiem Wam nic nowego. Jak wspomnę o tym, że kolorowa dieta warzywna, głównie warzywna z wrzutkami owocowymi, ale też nie przejadajmy się szczególnie właśnie tymi słodkimi odmianami, bo to też już w zasadzie zaczyna być jedzenie śmieciowe. Naprawdę warzywa, liście pod wszelką postacią, orzechy, żółtka ekologicznych jaj, coś wspaniałego. I o czym nam nie wolno zapomnieć, jeśli chcemy mieć naprawdę ładną i nawilżoną skórę, o zdrowych tłuszczach. To jest podstawa i tak naprawdę diety śródziemnomorskiej, ale też diety japońskiej, wielu właśnie diet tych ludzi długowiecznych. Tego tłuszczu wcale nie jest tak mało. Jest to tłuszcz roślinny, nierafinowany, oliwa z oliwek i wszelkie zdrowe, nierafinowane tłuszcze, ale też ghee, czyli masło klarowane i To, co zawiera omega-3, również ze źródeł zwierzęcych, czyli oleje rybie. I tutaj właściwie tematu nie wyczerpałam, bo się nie da, tomy na ten temat zostały napisane, ale jeśli bym miała rekomendować dla urody, to bardzo znaczne ograniczenie węglowodanów prostych, odstawienie nabiału, jeśli dacie radę, z pszenicą bardzo ostrożnie i mięska bardzo mało. Natomiast z warzywami mniej więcej jesteśmy bezpieczne. Potem w zależności od naszej konstytucji jedne warzywa nam służą bardziej, inne mniej, ale ogólnie kwestia jest, tutaj już jesteśmy dość bezpieczne i pięknie jemy. Bardzo Wam dziękuję i przypomnę na koniec, że jedzenie jak najbardziej ma być celebrowane, ma być radością, ma nam sprawiać przyjemność, czyli nie myślmy w kategorii wyrzeczeń, myślmy w kategorii pyszne i zdrowe i nie za dużo.